Zbieraj promocyjne kluczyki z puszek piwa Warka Jasne Pełne. Do wygrania 70 tysięcy koszulek, 7 tysięcy polarów oraz 17 biletów na mecz UEFA Champions League. Zdobądź swój klucz do zwycięstwa.
Take time to love, take time to cry, time to let the world pass on by. Take time for love, time's just for you. Take time to share, take time to hold, take time to let true feelings
Czas to najcenniejsza rzecz, jaką można komuś podarować. Dlatego teraz Idea daje dużo czasu tobie i twoim bliskim. Idea łączy cię z ludźmi.
Kupując Pampers, pomagasz dzieciom poszkodowanym w wypadkach domowych. Pomóż.
Heineken Music sponsoruje. Po raz pierwszy w Polsce Erykah Badu. Warszawa, 10 grudnia. Sponsor koncertu Heineken Music. Chcesz wiedzieć więcej? www.heinekenmusic.pl.
Czy można ustrzec swoje dziecko przed zwyrodnieniem kręgosłupa i wadami postawy? Co zrobić, aby skutecznie uchronić się przed kalectwem i deformacjami w sytuacji, gdy blisko 70% polskich dzieci, jak wykazują to badania, ma poważne wady postawy? Należy sięgnąć po pajączka, niezawodny i sprawdzony korektor postawy. Wystarczy tylko założyć go i... O właśnie! Gdy dziecko garbi się, pajączek sygnalizuje to. Pajączek strzeże prawidłowej postawy dziecka, uruchamiając sygnał ostrzegawczy, gdy dziecko zacznie przybierać postawę zgarbioną. A czy zastanawialiście się Państwo, w jakiej pozycji zdarza się Wam siedzieć? Tak jest, zawsze garbimy się. A więc nie wstydźmy się, pożyczmy pajączka od naszej pociechy. Pajączek wyrobi w nas nawyk trzymania prostej postawy. Nie zwlekaj, pomóż swojemu dziecku i sobie. I zrób to teraz, póki nie jest za późno. Pajączek za jedyne 79 zł pomoże tobie i twojemu dziecku utrzymać prostą i piękną postawę. Zamów, zadzwoń 061 85 80 200.
Trzymaj ręce na kierownicy.
Odważny i obdarzony szóstym zmysłem podejmie każde wyzwanie.
Gliniarz z dżungli, wtorek i czwartek o 19:15.
Niedaleka przyszłość. Genetyka staje się podstawą selekcji ludzi na gorszych i lepszych. Nikt nie może uniknąć przeznaczenia. A jednak znajdzie się śmiałek, który spróbuje odmienić swój los. Znakomite zdjęcia Sławomira Idziaka. Ethan Hawke i Uma Thurman. Gattaca. Szok przyszłości. We wtorek o 21:40.
Teraz opętamy Warszawę. Wybór Polsatu. Opętaniec. Pierwszy polski show taneczny. Kolejne wielkie wystawienie już 3 grudnia na Torwarze. Bilety do nabycia w kasach ZASP, Empik Bileterie, stronie e-bilet. Teraz opętamy Warszawę.
Michał posiada talent plastyczny, zawsze ładnie rysował i malował. Dziś chłopiec swoje obrazy może malować tylko stopami. W wyniku porażenia prądem stracił obie ręce. By Michał mógł przenieść swoje wyobrażenie świata na papier, potrzebne są protezy. Koszt to 100 tysięcy złotych. Pomóż, wysyłając SMS o treści Michał pod numer 7301.